Mazouka begin quadrille, ambiance Caraïbe, chalet soleil et douceur, calypso merengue.
Witam kolejnego dnia. Czy może być coś lepszego niż setki kilometrów dobrze utrzymanych tras rowerowych w Belgii? Cóż, sprawdźmy to. To miasto to Weerd. Oczywiście nie wiem, jak to się czyta. To jest chyba największe miasto w tym regionie. Znaczy na południu Holandii. Właściwie to na południowym zachodzie. Nie, na południowym wschodzie. Jeszcze jestem w tym mieście, tylko w pewnej odległości od ruchliwych ulic. Holandia ma być może niewiele lepszą infrastrukturę rowerową niż Belgia. Czyli jest chyba najlepsza, jaką kiedykolwiek widziałem. Jestem już w Niemczech. W lesie z najlepszymi na świecie miejscówkami do nocowania na dziko. No i mam jeszcze 60 km do Dusseldorfu. Jestem już w Dusseldorfie, ale niestety nie mam czasu zwiedzać, bo o 16 z minutami mam ostatni pociąg pasujący mi, a jest gdzieś tak 15:15, więc z godzinę czasu mam. Jeszcze muszę kupić bilet i rozeznać się, jak zarezerwować miejsce dla roweru i dojść do peronu.
Auta mi się skończył. Znak, że czas wracać do domu. No niestety nie mogłem pojechać tym pociągiem, którym planowałem pojechać do Berlina. Pociągiem typu Intercity, ponieważ nie można tam władować roweru do środka. Przynajmniej tak mi powiedziała pani, która tam pracuje w niemieckich liniach kolejowych. Chociaż na stronie przewoźnika napisałem, że można. Dziwne. No to do jutra. Aha, jeszcze chciałem powiedzieć, że dojechałem regionalnym do Minden koło Hanoweru. No i śpię gdzieś w pobliżu. A jutro będę pociągami regionalnymi jechał do Berlina. Jeżeli skoro świt wrócę do Minden, to do 14 będę w Berlinie. Z Berlina do Szczecina pociągiem regionalnym i dalej to już TLK albo regionalnym do Koszalina. I to będzie wszystko. Na razie.